Cześć, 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 witajcie z tej strony Bymy i Bymy, a w dzisiejszym odcinku budujemy sobie robocika z Lego. No dobrze, będziemy potrzebować takich oto elemencików, więc zaczynajmy. Najpierw zrobimy sobie nóżki i będziemy potrzebować, o, takiego elementu. Wczepiamy go z takim elemencikiem, takim szarafem. Dobrze, i robimy to tak dwa razy. O. I ok. Teraz po- będziemy potrzebować takiego elemenciku. I wkładamy go do tych dwóch. O, tak ma to wyglądać. Teraz bierzemy taki czarny klocuszek z taką dziurką, taki groszek i wczepiamy go o tak. Teraz będziemy potrzebować o takiego elemenciku znów i wczepiamy go o tutaj. I drugi raz tak. O. I tak ma to wyglądać. Teraz bierzemy takie czerwone rączki, takie, takie rączki ludzika. O, takie podobne. I wkładamy z dwóch stron. I proszę. Teraz prosto robimy główkę. Wczepiamy ją tu. O, tak. I teraz jeszcze z tyłu robocika robimy taki kluczyk, wczepiamy, o, tak. I teraz z przodu taki nadruk. O, i tak ma to nam wyjść. Bardzo dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam i subskryb- subskrybujcie, komentujcie i lajkujcie. Do zobaczenia!